Okej, odzyskaliśmy kombinezon. Wyrwaliśmy chwasty. Jeśli komuś z was się będzie chciało, możecie, tak jak wcześniej mówiłem, pomóc odzyskać psa waszemu kuzynowi. Osobiście średnio to interesuje. Dobra, no to teraz pora zdobyć E Q i zająć się wykonywaniem naszej misji, którą jest zdobycie świętego Geka. Dziękuję. Schodzimy na dolne pole wyjściowe. Może, możecie sobie jeszcze pogadać z ludźmi, ale jako że mi się po prostu nie chce, gdyż nie ma w tym mieście naprawdę nic ciekawego, to wychodzimy do następnego miejsca, którym jest Klamath. Rzekome miejsce pobytu handlarza, który dostarczy do wioski flaszkę ze świętej krypty trzynastej. Ciemno, nie lubię ciemno. Zróbmy, żeby było jasno. Dobra, no więc pokrótce. Tablica informacyjna. Możecie sobie poczytać, ale ja już znam to wszystko na pamięć. Tutaj widzimy pijaka, który za drobną opłatą dwudziestu pięciu dolarów będzie chciał przywitać nas w mieście, ale poza jego dobrym słowem zdobędziemy tylko odrobinę reputacji, ale nie zależy mi na dobrej reputacji w tym mieście, jak na razie. Tutaj mamy dzikusa, który nie jest zbyt inteligentny i w późniejszym etapie, może nawet teraz, ale na razie jesteśmy zbyt słabi, żeby mu pomóc, poprosi nas, żeby popilnować jego stada bydła, które będzie atakowane przez radoskorpiony. Co bym wam mógł jeszcze powiedzieć, zanim zacznę tutaj grę na poważnie, to jest... A zaraz wszystko zobaczycie, wszystko będzie w planie.
А чего мы с тобой можем для себя сделать?
Sulik. Sulik to bardzo ciekawa postać, która może w późniejszym etapie gry zostać naszym towarzyszem. Niestety e, jego siostra została porwana przez łowców niewolników i, jakby wam to powiedzieć, pijany w barze zezłoszczony po stracie swojej ukochanej siostrzyczki narobił trochę szkód i teraz musi zostać w tym barze, aby odpracować swoje szkody. Jeśli zbierzemy trzysta pięćdziesiąt dolarów i damy mu je w prezencie, on zapłaci za swoje zniszczenie i zaproponuje nam, pod warunkiem, że nasza reputacja jest pozytywna, że pójdzie z nami i będzie nas osłaniał. Chwalebne. Ale chwilowo nie mamy tyle pieniędzy. Skąd zdobyć pieniądze? Na przykład wejdźmy do tego pokoiku i przeszperajmy szufladę. Turyści z Polski, prawda? Sprawdźmy jeszcze półkę na książki. Skóry gekona.
Ach tak, skórę gekona możemy sprzedać za pieniądze, bo poza tym nie przydadzą nam się do niczego specjalnego. I znajdujemy też Stimpack, który służy do regenerowania naszych punktów H P nawet w trakcie walki. Jest dużo lepszy od leczniczego proszku, gdyż nie osłabia naszej percepcji. Hmm, ale teraz wypadałoby zdobyć jakiś pancerz. Czyż nie? Ciekawe, czy Sulik obrazi się, jeśli ukradniemy jego kurteczkę. Chyba jednak się nie obraził.
Miejsce
Racja, dalej wyglądam jak gej, ale przynajmniej nie jak Superman. Tutaj znajduje się dom Wika, który właśnie jest celem naszych teraźniejszych poszukiwań. Lecz jak się domyślacie, to by było zbyt proste. Nie ma go w domu. No to zostawił w szufladach parę ciekawych rzeczy, które również nam się przydadzą, na przykład sześć piwek, flaszka whisky, butelka coli, nie chcę coli, karty do gry, którymi zdziwicie się, ale można grać tylko w jednym, jedynym miejscu w grze, albo w dwóch, już nie, już nie pamiętam. Puszczmy szafkę, wejdźmy do środka. Radio, które będzie potrzebne nam do uwolnienia Wika. Kolejny Stimpack i nasza pierwsza mordercza, zabójcza broń, którą jest ręcznej roboty samopał. Ładowana amunicją dziesięć milimetrów. Teraz, kiedy chociaż wyglądamy na opancerzonych i uzbrojonych, możemy przejść do wykonywania dalszej części gry. Jeśli nie macie zbyt dużego poziomu umiejętności walki wręcz, to pragnę nadmienić, że w tym oto barze znajduje się pijaczek w średnim wieku, z którym jeśli pogadamy i będziemy dla niego mili, podszkoli nas w walce wręcz. O czym ty mówisz? Pięściarstwo, męska sztuka bitki na ręce. Zanim to miał na umyśle. Hmm, ciekawy dialekt. Cóż, chyba to też może mi się przydać. No chodźmy na słońce, znajesz to wszystko biega. Uch, troszeczkę go nie rozumiem. Otoż to by całe ciało uderzało jakoby jakoś ten świński bat. Aha.
Po kilku spływających potem godzinach teraz poznajesz, coś się było robiło źle. Jezu, naprawdę nie lubię, jak ktoś mówi do mnie w ten sposób. Tak rozumiem, dziękuję za poświęcony czas. To było wspaniałe, pozwól, że dam ci dziesięć na browar. A dam mu dziesięć na browar. Jednak nie będzie chciał dziesięć dolarów na browar. Zrobił to naprawdę wspaniałomyślnie, dlatego dziękujemy mu jeszcze raz i mówimy do widzenia. I kolejne szafki do przeszperania. Hmm. Hmm, momencik. Ciekawe, czy znajdziemy coś za tymi drzwiami. Oj, są zamknięte. Kiedy nie mamy pod ręką wytrychu, ani nasza umiejętność otwierania drzwi nie jest specjalnie wysoka, możemy spróbować otworzyć drzwi, że tak powiem, z kopa.
Bardzo interesujący sposób.
Jak widać, drzwi nie były zbyt solidne, więc weszliśmy do środka, chociaż nie liczcie na to, że wszystkie drzwi tak otworzycie. Nie, nie, nie. Znaleźliśmy obrazek i mięso. Nigdy nie rozumiałem, szczerze mówiąc, do czego jest mięso w tej grze, gdyż nie da się go zjeść. Ogólnie w tym mieście przydaje się tylko do odzyskania klucza do wioski traperów.
Zapewne gdybym ja grał w tę grę, zrobiłbym napakowanego idiotycznego osiłka.
Zapewne tak.
Dzięki, bracie.
Nie ma za co. Szysz, mamy tu dobrą parę butów. Sz. Czego chcesz? Sprawdź, czy to przypadkiem nie jest ta część miasta. Jak widać, nie jesteśmy zbyt lubiani w tej części miasta, dlatego dobrym sposobem na przywitanie wszystkich okolicznych tubylców będzie postawienie kolejki. Albo nie.
O, tak wszystko.
Nie, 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 zbieramy pieniążki dla Sulika. Musisz chyba mówić głośniej, wiesz, bo nie wiem, czy mi słychać ci w mikrofonie.
Dobra.
Przywitaj się z widzami.
Y, witam widzów wszystkich. Y, jestem Gaj. Tak, no. Dziękuję. <laughs>
Bardzo ładnie, brawa, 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 brawa. Widzieliście brawa, prawda? O, jak widać, ten oto obraz możemy sprzedać za trzysta dolarów.
Wow.
Cóż za duże pieniądze, które naprawdę nie są dużymi pieniędzmi, ale przynajmniej wystarczy, żeby zyskać towarzysza w naszej podróży.
Właśnie.
sto pięćdziesiąt jeden dolarów. Oj, kurteczka jest droga.
To może pistolet? Też za drogi.
To jest...
To może, a chociaż trochę amunicji.
Może to jest...
Nie, Teamspaki są naprawdę drogie w tej grze. Tak, jestem w stanie
Sprzedaj wszystko to kupisz.
przystąpić na taką ofertę. Oj. Chyba jednak nie dokonałem handlu. Przepraszam, a mam ostatni raz powtórzę, mam rosyjską wersję gry. Spolszczenie nie zadziałało na interfejs, dlatego mogę być trochę zamotany. Amunicja i... Co to ja miałem kupić?
Coś tam tylko?
A, pieniądze! Pieniądze miałem od niego wziąć, no tak. Jakby nie patrzeć, przydałyby się. Jedna skóra pitona. Okej, to dobry interes. Również się cieszę, że jesteś zadowolony. Dzięki za pomoc, do widzenia. Ile mamy pieniędzy? Dobra, mamy już czterysta cztery dolary, teraz możemy iść porozmawiać z Sulikiem.
Co się wiąże z tym, że mamy już towarzystwo.
Tak, pierwszego towarzysza w naszej podróży.
Czemu nie zrobisz idiotycznego, napakowanego osiłka?
Gdyż ja jestem naprawdę bardzo pokojowym, dobrym człowiekiem, który będzie wykorzystał do walki innych napakowanych tępych osiłków.
Jesteś po prostu zwykłym manipulantem.
А чего вы со мной майда?
Surowo mnie ocenisz.
Работорговцы сестру нашу забрали. Вик нам информацию поставлял.
Łowcy! Moją naszą siostrzyczkę!
Вот ключ
Podobno Wik ma informację.
Продал ее народ. И теперь нам придется заплатить, чтобы спасти.
Szukasz swojej siostry?
Сеструха пошла торговать. Один выживший. Чувак плохой, злые воины связали остальных и уехали. Сеструха у них выжила.
Jeśli chcecie, żeby Wik poszedł z wami cały czas, musicie wypytywać się go o jego siostrę.
Либо мы ее найдем, либо все помрем.
Dopóki nie powie wam, że musi zapłacić za zniszczenia.
Мы со мной знаем, что мы со мной много чего знаем.
Chyba troszeczkę się pogubiłem w trakcie tej rozmowy.
Работорговцы сестру нашу забрали. Вик нам информацию поставлял.
O, tutaj wybieram opcję, czy musisz zapłacić za zniszczenia.
А ее нельзя, мы должны мать триста пятьдесят баксов.
Musimy dać Majdzie trzysta pięćdziesiąt dolarów.
А ты найдешь что?
Ty idziesz na południe, my pójdziemy z tobą szukać siostrzyczki.
Может, искать.
Ty masz trzysta pięćdziesiąt dolarów?
У тебя есть триста пятьдесят баксов?
Proszę, oto trzysta pięćdziesiąt dolarów.
Да, мать это мать, потом будем свободны. Хочешь, чтобы мы сразу пошли?
Tak, oczywiście chcę, żebyś szedł, z-, żebyście szli z nami. Zapewne może was zastanawiać, czemu Wik mówi o, o sobie w liczbie mnogiej. Otóż pochodzi z dziwnego plemienia, które wczepia w swoją skórę kości swoich przodków, przez co twierdzą, że potrafią z nimi rozmawiać.
To jest towarzysz.
Tak, to jest mój towarzysz.
Ну чё тебе надо?
A teraz pora pokazać wam parę rzeczy odnośnie towarzyszy.
Porozmawiać z duchami, o co chodzi?
E, no więc tak, jeśli poprosimy Sulika, aby porozmawiał w naszym imieniu z duchami,
Ну, духов-то понимать нелегко.
możemy go zapytać o miejsce, w którym przebywamy, bądź o szansę, e, szansę dokończenia naszej misji.
Они бывают такие, да и так не умеют.
W jednym i w drugim przypadku Sulik losowo powie nam jakąś dziwną anegdotkę, która nie ma większego znaczenia, bądź ten sens jest tak głęboko ukryty, iż nawet ja go nie widzę. Więc darujmy sobie rozmowę z duchami. Nie interesuje mnie, co myślą duchy. Chcę wam pokazać teraz coś innego.
Ну чё тебе надо?
Chcę wam pokazać, do czego służą opcje walki. Przede wszystkim, rozmawiając z nim o walce, możemy zapytać go, jakiego rodzaju broni używa.
Да пожалуйста, друже. Мы пускаем хвосты, копье, большой молот и автомат.
Dobrze radzimy sobie z pięściami, włóczniami, dużymi młotami, lekkimi karabinami. Jesteśmy wszechstronni. Co oznacza, że możemy dać mu wszelkiego rodzaju broń białą, bądź ręczną broń automatyczną. Teraz porozmawiajmy o odległości między nami.
На каком отряде нам находиться?
Jako iż Sulik jest, że tak powiem, mil D P S-em, jest wytrzymały i używa broni bliskiego zasięgu, dobrze jest mieć go blisko siebie.
Ну да, тебе нужно, чтобы мы держались поближе, охраняли бы тебя.
Co jednak jeśli ma w ręku automat i zaczyna walić do wszystkich dookoła, kiedy ty jesteś blisko. Dobrze jest sobie włączyć opcję walki, w których możemy ukazać wziąć do ręki swoją broń, założyć pancerz, który niedawno mu ukradliśmy, i ustawić sposób, w jaki chcemy, żeby walczył. W trakcie walki, kiedy strzelasz serią, postaraj się mnie nie zranić. Ucieczka. Potrzebujesz opatrunku. Wybór broni. Biała, potem dystansowa. Mimo wszystko wolę, żebyś najpierw sięgał po dystansową, jeśli masz taką. Odległość w walce. Atak, celuj do wroga, wybierz samodzielnie, zostań tam, gdzie jesteś, zostań blisko mnie. Hmm. Niech idzie na atak, jest wytrzymały. Atakuj najsilniejszego, bardzo dobrze. Stimpaki przy poważnych obrażeniach, też bardzo dobrze. To tyle, przynajmniej na razie. Dobra, mamy już towarzysza.